Cześć dziewczyny, tutaj Katarzyna z Wigello.pl, czyli ze sklepu z perukami. Dziś top września, czyli 5 modeli, które we wrześniu w naszym sklepie kupowałyście najchętniej. Tradycyjnie zaczynam od miejsca piątego, model GIANNA. Miejsce piąte mam już na głowie. GIANNA to taka lekka wariatka, <laughs> ponieważ włosy są delikatnie zakręcone i nie można ich tak uczesać tak idealnie, bo ona nie jest idealna. Ona ma taki leciutki skręt. Zobaczcie, włosy są fajne, takie lekkie. I przez to, że mają delikatny skręt, wyglądają niezwykle naturalnie. Kolor jak widać, bardzo ciekawy, ponieważ jest to ciemny, ciemny blond z odrostami. Numer koloru, tutaj sobie przeczytam, bo on jest skomplikowany, 12 26 19 6R. Obecnie GIANNA w naszym sklepie kosztuje 670 zł i jest to model premium, ponieważ ma przepiękną, rozmytą linię czoła. Co to oznacza? To oznacza, że tutaj jest specjalna siateczka, na której tkane są ręcznie włosy, co daje niezwykle naturalny efekt. Można włosy całkowicie do tyłu odgarnąć i nawet tutaj z bliska każdy będzie przekonany, że to są wasze włosy. Więc jeżeli będzie wiatr, gdzieś to wam fajnie włosy do tyłu zawieje, to będzie super naturalnie wyglądało. Może jeszcze chwilę pokażę Wam tą Giannę, bo to jest model, mimo że taki troszkę taka czpiotka, ale jest dość elegancki. Zobaczcie, pokażę Wam tutaj u góry, że to jest naprawdę wysoki model. Jakbyście sobie tą fryzurę tak fajnie wyciągnęły na szczotkach do góry, czy u fryzjera, ale Wasze włosy mają naturalny skręt i zaczęły się w ciągu dnia tak lekko podkręcać. Zobaczcie, to naprawdę jest wysoki model. Jeszcze z tyłu. Miejsce czwarte, model LIZZY w przepięknej platynie z lekkimi odrostami. Numer tego koloru 1001 23 plus 14. Już Wam mierzę. LIZZY na głowie wygląda tak. Króciutka, nowoczesna fryzura. I tutaj jeszcze Wam zwrócę uwagę na te delikatne odrosty. Fajnie to wygląda. I ten model to nie jest model premium, to jest model oparty na klasycznym czepku. Co to oznacza? Że trzeba go nosić z taką lekką grzywką. Ta fryzura jest przygotowana do takiej grzywki, więc fajnie wygląda, ona naturalnie opada, ale tutaj nie można włosów podnieść całkowicie do góry, bo tutaj nic ciekawego nie ma. One naturalnie same opadają, nie da się ich nawet tak do góry podnieść, więc modele oparte na klasycznych czepkach trzeba nosić z grzywką i wybierajcie takie, jeżeli dobrze się czujecie w grzywce i jeżeli grzywka Wam pasuje.
Jeszcze pokażę Wam czepek od środka. Pokażę Wam różnicę, jaka jest między klasycznym a czepkiem premium. Wszystkie peruki od środka wyglądają mniej więcej tak samo. Są bardzo elastyczne, więc obwód głowy, który macie, może być od 54 do 58 i te peruki będą na Was pasowały. Jeżeli macie bardzo małą albo bardzo dużą głowę, to zadzwońcie do nas. Powiemy Wam, które peruki, które modele wybrać i które będą na takie obwody pasowały. No ale wracamy do czepka. Zawsze jest bardzo elastyczny, przewiewny, natomiast z przodu modele premium mają doszytą taką siateczkę. Na niej są ręcznie tkane włosy i to wygląda tak naturalnie. Natomiast klasyczne czepki nie mają tej siateczki i trzeba je nosić z delikatną grzywką. Modele oparte na klasycznych czepkach są zawsze tańsze od tych premium, od tych z rozmytą linią czoła. Dlatego LIZZY kosztuje 470 zł. Miejsce trzecie, model nazywa się HANA LIFE, natomiast numer koloru 436R. Pamiętajcie, że po ubraniu każdą fryzurę warto uczesać tak, jak w niej wyglądacie najlepiej. Czasami dzwonicie i mówicie, że mierzycie i ta fryzura nie leży dokładnie tak jak na mnie. Możliwe, że nie leży, ponieważ macie inny kształt twarzy. Więc po ubraniu warto tą fryzurę dostosować do waszego kształtu twarzy. Można przeczesać przedziałek, można grzywkę troszkę wyżej zaczesać, można ją opuścić na czoło. Jeżeli chcecie, żeby ta fryzura się trzymała tak dość nietypowo, żeby niekoniecznie była idealnie z tym obcięciem, które jest na niej, to trzeba tą fryzurę zaczesać, tak jak tutaj. Na przykład chciałabym podnieść do góry włosy i one się nie będą w czasie dnia trzymały. One mi się tutaj troszkę rozjadą, zejdą mi na dół, więc lakier do włosów syntetycznych, robicie fryzurę, jaką lubicie, potem ją lakierujecie i to się wszystko fantastycznie trzyma. Tutaj można z przodu, można to zaczesać troszkę do tyłu. Naprawdę to od Was zależy, jak w takiej fryzurze wyglądacie, pod warunkiem, że ją do siebie fajnie dostosujecie. HANA LIFE ma obecnie bardzo dobrą cenę, ponieważ jest to model premium, ma rozmytą linię czoła, a kosztuje tylko 400 zł, ponieważ jest to model wyprzedażowy. Za chwilę miejsce drugie oraz pierwsze, choć powinno być ex aequo, ponieważ model Emily sprzedał się tylko o jeden egzemplarz mniej niż ZUZA Lace. No ale miejsce drugie.
Emily to model niezwykle elegancki. Jeżeli idziecie na jakąś imprezę, jeżeli macie jakieś złote gody, komunię, ślub czy cokolwiek innego, to naprawdę ten model robi robotę. Wygląda jak ewidentnie fryzjer w szufladzie. Można go oczywiście zaczesać po swojemu, czyli ten tył zaczesać tak troszkę bardziej klasycznie, ten bok zaczesać troszkę bardziej do tyłu. Można go tutaj spuścić do przodu, ale to, co jest takie wow, to ta bardzo, bardzo elegancko podniesiona góra. Zobaczcie, jak wysoka u góry jest ta peruka. Fajnie nam wyciąga, wyszczupla buzię, no i elegancja, rewelacja. Kolor jest dość nietypowy, ponieważ albo kupują go u nas panie w takim wieku 65+, które mają już swoją naturalną siwiznę i to naprawdę robi taki elegancki efekt wow, albo takie młode babeczki, w których wyglądają dobrze, w którym ten kolor siada fajnie, bo ja na przykład w tym kolorze się bardzo dobrze czuję. Zobaczcie, jak z tyłu to wygląda. Emily to model premium. Tutaj także możecie całkowicie włosy odgarnąć do tyłu. Zobaczcie, to przepięknie wygląda, nawet z bardzo bliska. Emily obecnie w naszym sklepie kosztuje 670 zł. Pierwsze miejsce model Zuza Lace, a we wrześniu kolor, który kupowałyście najczęściej, kolor włosów, to 10, 16, 27 plus 10. Zuzka to krótka, wygodna, sportowa fryzurka. Tutaj nie ma żadnego efektu wow. Tutaj jest po prostu taka bardzo fajna, codzienna fryzura i może dlatego wybieracie ją najczęściej, ponieważ przez to, że jest taka, no taka po prostu codzienna, to wygląda bardzo naturalnie. Po prostu jak umyte włosy, fajnie wysuszone, szybciutko i poleciałyście do pracy albo do sklepu. I tutaj niewiele da się zmienić. Można przeczesać przedziałek na drugą stronę, ale ta fryzurka po prostu taka jest. Naturalna, króciutka, wygodna i ma rozmytą linię czoła, czyli jeżeli te krótkie włosy rozwieje Wam wiatr, to to tutaj dalej naturalnie i bardzo ładnie wygląda. Można ją nosić z grzywką, można bez grzywki, można przylakierować, jak chcecie. No i chyba za tą naturalność ona bardzo często jest u nas w top 5 sprzedażowym, praktycznie każdego miesiąca. Zuza Lace, czyli Zuzka, jak ją pieszczotliwie nazywamy, kosztuje w tej chwili 480 zł.
Kolory, które Wam pokazuję, kolory włosów w danych modelach, to tylko przykłady. To są te kolory, które w danym miesiącu wybierałyście najczęściej, ale każdy z tych modeli występuje w innym kolorze, więc jeżeli na przykład GIANNA albo Zuza, albo każdy inny model podobałby Wam się w innym kolorze, czarnym, brązowym albo blond, to oczywiście mamy. A gdzie kupić takie fantastyczne peruki? Zapraszamy do nas, do naszego sklepu internetowego wigello.pl. Możecie także do nas, do Poznania przyjechać i peruki na miejscu przymierzyć, ale nie jesteśmy salonem, jesteśmy sklepem internetowym. Można przyjechać, można mierzyć, zapraszamy, ale proszę, aby każdą wizytę wcześniej u nas umówić telefonicznie. A jeżeli macie do nas daleko albo nie lubicie zakupów przez internet, to po prostu do nas zadzwońcie. Pomożemy dobrać, wyślemy, wszystko z nami można załatwić przez telefon, więc zapraszamy. Często pytacie, tak na wszelki wypadek, czy jeżeli kupicie perukę, a coś Wam w niej nie będzie pasowało, nieistotny kolor, kształt fryzury, to czy można oddać? Jasne, można oddać. W ciągu 2 tygodni możecie do nas odesłać perukę, a my Wam zwrócimy pieniądze. Wszystkie modele, które dzisiaj prezentowałam, to modele medyczne do ciągłego, codziennego noszenia i należy ich używać zgodnie z instrukcją dołączoną do opakowania. Dziękuję, do zobaczenia.